W hotelu Binkowski w Kielcach wręczono nagrody Koziołka dla najlepszych realizatorów programu Bezpieczne Świętokrzyskie w dwa tysiące czternastym roku. Celem tej inicjatywy jest ograniczenie przestępczości, promowanie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, ochrona dzieci i młodzieży oraz przeciwdziałanie patologiom społecznym, takim jak alkoholizm, narkomania i przemoc domowa.
W tym województwie powstają super pomysły, super projekty, które przekształcają się, że naszym mieszkańcom i też ludziom, którzy odwiedzają teren województwa świętokrzyskiego, żyje się lepiej, żyje się bezpieczniej, żyje się ciekawiej.
Koziołki trafiły do najbezpieczniejszych powiatów województwa. Trzecie miejsce zajął ostrowiecki, drugie konecki, a zwycięzcą okazał się powiat starachowicki.
To jest dobra współpraca ze służbami mundurowymi, z policją przede wszystkim, ale także dobra współpraca z poszczególnymi samorządami gmin należących do powiatu starachowickiego. To wszystko razem tworzy pewien system, który daje bezpieczeństwo.
Wręczono także wyróżnienia. Statuetkę odebrała grupa Pomaluj Mój Świat z Kielc.
Znajdujemy te mury miejskie, gdzie się szerzy ten wandalizm i malujemy na nich coś innego, coś już ładniejszego. Najbardziej widoczne są takie jakby przystanki chyba, a, no a tak to są, jest to, są to prace rozrzucone po osiedlach, bo zazwyczaj na osiedlach ten problem występuje, na mieście też.
Program Bezpieczne Świętokrzyskie podsumowano po raz szesnasty.